Siema ludzie, to tak, jestem strasznie po prostu wkurzona, ponieważ jeden użytkownik YouTube'a reklamuje się na moim kanale, a jego login to... Poczekajcie. Chwila. Dobra, już mam. Jego login na, wiecie, na YouTubie to Pitki Studio. Tak, mój kot musiał tu przejść, oczywiście. No. No i moim zdaniem to jest dziwne, bo zajrzałam na jego kanał i patrzę, że on ma same rzeczy jakby z Lego, no nie? A wchodzi na mój kanał, gdzie ja nagrywam Little Pet Shopy. No to trochę jest moim zdaniem dziwne strasznie. Naprawdę strasznie dziwne. No. I co by tu jeszcze powiedzieć? Przeczytam, znaczy zacytuję, co jakby napisał, bo <laughs> uczyłam się tego. <clears throat> Leci łapka. Zapraszam na mój kanał. No, to widzicie, że się reklamuje. Ale raczej to mnie strasznie dziwi. Naprawdę, naprawdę. On właśnie nagrywa te swoje Lego, a ja nagrywam tylko z Pet Shopy. Naprawdę to jest strasznie porąbane. No. Tak, wczoraj przesłałam dwa filmiki z tego, co mówiłam, że po prostu popsuł mi się komp i z paczki od Kici LPS 100. Haha. I jak coś Kiciu już znalazłam, haha. Kokardkę. Znalazłam. No dobra, nie będę robiła siebie głupa. No. No dobra, no to był taki po prostu i vlog trochę. Ale jestem po prostu strasznie wkurzona. No, Pitki Studio. Ja go dzisiaj pojadę. No bo nie, może będę miła. Nie wiem. Zależy, czy jeszcze będzie takie numery robił. Jeśli jeszcze takie coś raz zrobi, to ja po prostu, nie wiem, wchodzę na jego kanał i robię nawalankę w dyskusjach, bo ja naprawdę nie umiem. Ja nie umiem być taka, wiecie. O Boże! Nie, poczekajcie chwilę.
Zrobię to innym pet shop. Nie zrobię takie coś. O Boże, napisał mi takie coś. E tam, to pewnie taki jeden dureń chce się popisać. Tam, zostawię to. Nie, nie jestem taka. Ja muszę wziąć sprawy w swoje ręce i sprawy w młodszej kociary ręce. Haha, dobra. No to był taki krótki filmik, który już ma 3 minuty, prawie 4. No to by było na tyle. Ja już kończę. Papa mi się i w ogóle nara. No to pa!